Witam Was wszystkich w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Dzisiaj bardzo krótko, yy, mianowicie chciałem Wam coś zakomunikować. Yy, kanał Polish Fitness Freak wraca na stare tory, czyli yy, koniec z kontrowersyjnymi tematami, jak na przykład przetrenowanie, które było ostatnio. Yy, ja chcę tylko podkreślić wszystkim, którzy yy, się nie zgadzają z tą opinią, czy mi zarzucają, że mam mały staż, że yy, że nie mam poparcia w, w doświadczeniu, że powinienem się wzorować na bardziej doświadczonych, takich jak na przykład Layne Norton czy George Farah. Akurat tak się składa, że akurat tak się składa, że te dwie osoby plus jeszcze Kai Greene to są trzy, trzy osobistości w świecie kulturystyki, które budzą we mnie ogromny szacunek, ogromny podziw i naprawdę czytam wszystko i oglądam wszystko, co jest związane z tymi osobami i właśnie na podstawie wiedzy zdobytej dzięki śledzeniu y, tych właśnie osób, to właśnie na podstawie y, tych informacji ja dochodzę do takich wniosków, do jakich dochodzę, y, ale stwierdziłem, że kanał Polish Fitness Freak to ma być kanał, który łączy ludzi i wyjaśnia pewne kwestie, a nie dzieli. I dlatego nie, nie chcę poruszać już dalej tematów takich bardziej kontrowersyjnych. Chcę się bardziej skupić na, może nie to, że podstawach, ale na takich informacjach, które Was typowo interesują. Dlatego bardzo bym prosił wszystkich, którzy są zainteresowani, o pisanie teraz w komentarzach pod tym filmem, jakie tematy chcielibyście, aby zostały przeze mnie poruszone. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, bo dawno już nie było filmów z cyklu Q and A. Również piszcie, czego Wam brakuje na tym kanale, co chcielibyście oglądać, bo tak jak powiedziałem, ja ten kanał robię i zawsze będę to powtarzał, ja ten kanał robię dla Was, a nie dla siebie, bo ja i tak będę robił to, co robię, bo kocham ten styl życia i, i go nie zmienię. A to, że lubię się z nim z Wami dzielić i jest to swego rodzaju moje, powiedzmy, takie drugie hobby, czyli prowadzenie tego kanału, no to już jest inna kwestia. Ale no w pierwszej kolejności najważniejsi jesteście tutaj wy i dlatego bardzo bym was prosił, abyście pisali właśnie w komentarzach pod tym filmem, co was by, co by was najbardziej interesowało, jakie tematy, jakie rodzaje filmów, w którą stronę miałoby to dalej zmierzać. Kiedyś już wysnułem taką prośbę do was i ten film był wtedy bardzo pomocny, ale od tamtego czasu minęło sporo, pojawiło się dużo, bardzo dużo nowych osób, które oglądają ten kanał. Yy, dlatego też proszę zadawać, tak jak powiedziałem, zadawajcie pytania. Yy, I Kwestie takie jak na przykład właśnie to przetrenowanie. Dlaczego są kontrowersyjne? Są dlatego kontrowersyjne, bo nie ma jednoznacznych odpowiedzi, tak? Yy, I ja się starałem w tym swoim filmie to przedstawić, że nie ma czegoś takiego jak przetrenowanie dla osoby, która ma wszystko dopięte i jest wszystko dobrze zaplanowane, tak aby tego przetrenowania nie było. Yy, z drugiej strony mówiłem, że takie przetrenowanie istnieje w sytuacji, kiedy ktoś nie ma właśnie wszystkiego podopinanego, tak? I teraz ludzie mi zarzucają, że zaprzeczam sam sobie. No nie zaprzeczam według mnie, według mnie, sam sobie. A poza tym, tak jak powiedziałem w tym filmie, jest to moja indywidualna opinia i każdy może mieć inną i możecie się z nią nie zgadzać. Yy, dlatego, yy, tak jak mówię, no chciałbym, żeby ten kanał szedł w stronę tłumaczenia wam rzeczy dla niektórych oczywistych, dla innych, jak się okaże, że będą to takie pytania nie, nie tak bardzo oczywistych. Chciałbym się skupić bardziej na kwestiach y, merytorycznych, y, ale no chcę wiedzieć, jakie byś, co was interesuje, jaka tematyka, tak? Y, tak więc jeszcze raz zachęcam do pisania w komentarzach. Jeżeli jesteście nowymi osobami, to zachęcam was również do śledzenia starych filmów, dlatego że wiele spraw już było przeze mnie poruszanych, a no niestety nie chcę tu nikogo urazić, ale wiele osób zauważyłem jest po prostu leniwych i nie chce im się. Wy-, wystarczy wejść w wyszukiwarkę na danym kanale, wyszuki-, wchodzicie w zakładkę, jak wejdziecie na stronę kanału, wchodzicie w zakładkę filmy i tam możecie wpisać tytuł. Wystarczy, że wpiszecie, co was interesuje i w dużej mierze dzięki tagom zamieszczonym w informacjach do filmu, w dużej mierze możecie znaleźć odpowiedzi na te pytania, czy, czy chociażby pokrewne, tak? I wtedy też te filmy nie będą się dublowały. Dlatego zachęcam jeszcze raz do tych komentarzy, zachęcam do y, śledzenia starych filmów też, przejrzenia ich, bo też wtedy możecie zobaczyć, jak ten kanał się rozwijał i jak on się zmienił i y, jak ja się zmieniłem y, od początku, jak on zaczął powstawać. Y, to było na tyle. Mam nadzieję, że y, będą jakieś fajne propozycje. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie, najważniejsze jest to, żebyśmy robili to, co kochamy, a że kochamy kulturystykę, to róbmy to dalej. Pozdro.